Hej, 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 witam was bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, tutaj Stilgar, cześć, a dzisiaj zapraszam was do następnego odcinka z serii gierek indie. W dzisiejszym odcinku zagram sobie w gierkę, która nazywa się Box Lander i została stworzona przez jednego Kowalskiego trzy dni temu. I o dziwo od tych trzech dni odzyskała, uzyskała ona status tak zwanego hot, czyli jest to gorący produkt na GameJolcie. Jeśli ktokolwiek chce w to zagrać, to zapraszam właśnie, e, link w opisie. E, tak więc, moi drodzy widzowie, co to w ogóle jest? Szczerze mówiąc nie wiem, przeczytałem tylko opis i autor tą grę opisał następująco. Zmęczony klikaniem ciasteczek i uczeniem głupich ptaków latać bez żadnego sensu? No to nie patrz dalej, ponieważ mamy dla ciebie następną absolutnie bezsensowną grę do zagrania. I szczerze mówiąc nie wiem w ogóle dlaczego w to gram, ale jeden z widzów powiedział mi, że ta gra jest ciekawa, żeby nagrać do indie i, i, i zobaczmy. Tak więc zapraszam was do oglądania, mam nadzieję, że będą jakieś łapki w górę, bo ostatnio YouTube się pieprzy i zasięg w ogóle wszędzie spada, ale to każdy na to narzeka. E, dobra, gamejolt, muszę się zalogować. Ja nie mam konta. Tomek, wro, w... Wrong username. Nie mam konta. Nie chcę się logować. O, działa. Dobra, nie trzeba się było logować, okej. Okay. Kontrolę naszej postaci. Na spacji latamy, w prawo idziemy na D, w lewo na A i na M. Wyłączamy muzykę. No to wyłączę, jak coś muszę przeczytać. Game Objective, czyli nasze te, co mamy zrobić. Rusz ten, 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 ten sześcian z platformy. I mam po prostu wskoczyć w tą hopkę, nie dotykając niczego innego. Powodzenia. Rusz postacią, aby wyłączyć instrukcję. No i jeszcze kamera controls. Lewy mouse, prawy mouse, czy mogę ruszać tak o fajną kamerą, ok. Scroll bliżej, dalej. <coughs> Dziękuję, bo wiem, że powiedziałeś na zdrowie. I w prawo mogę zmienić orbitę, ale jajca. Ale dobra, może pierw zaczniemy jakoś tak. Muzyczka? I co, tutaj są jakieś poziomy, jak rozumiem. Highest score, score jeden, największy wynik jeden. No nie wiem, ja na razie w to nie grałem, więc... Dobra, A D i na spacji. Eee, game over, przegrałem. Restart. Szczerze mówiąc, nie wiem jak to, o co w tym chodzi. Kumam już, kumam to, dobra. Na A D lewo, prawo, tylko ona tak dziwnie lata. Czemu tak w ogóle ten klocek lata? Co to ma za... Co jest? O. Mam, mam jeden punkt. Jeszcze mówiąc dalej, nie, nie wiem i przegrałem. O co w tej grze chodzi? Ja pierniczę, kto mi to poleci... O, znowu. Pięknie, dobra, może jednak, może jednak... Spróbujemy do, do, dojść do... Do pięciu. Jeden. Dwa. Jest! Ej, ta gra jest fajna. Cztery, pięć! Pięć! Jest! Dobra, moi drodzy, mam challenge i się udało. Szczerze mówiąc, przegrałem. Szczerze mówiąc, nie wiem do końca, w te, o co w tej grze chodzi. Myślałem, że, że to będą jakieś poziomy. Czemu mi jakiś widz to polecił? Teraz hejtujcie widza, bo macie jakąś grę. A czekajcie, utrudnimy sobie zabawę. Będziemy tak, tak chodzić. O kurde, ale na A D się chodzi. No, leć. Shit, ale faza. Nic nie widzę. <laughs> Tak się nie da trafić. Nic nie widzę. Fuck, dobra, czekajcie, może tak trafimy.
Czyli jednak opis tej gry był... O, udało się, udało się, no i proszę bardzo. Czy jednak opis tej gry był serio? Ja muszę się jednak przyzwyczaić, że na GameJolcie jak twórca pisze opis gry, to on pisze go na serio i to nie są żarty, że ta gra jest bez sensu. Bo ta gra jest bez sensu. Przecież ja tu latam tylko klockiem i... To jest teraz w drugą stronę. O kurde, ale faza. Jak klikam D, czyli teoretycznie w prawo, to teraz idzie w lewo i... I w, drugi, w drugą stronę przycisk. O, shit! O, pięknie, jeden punkt. A i tak jest łatwiej. Z tej strony. Shit, dobra, nie jest. Co jest? Restart! No dobra. Dobra, moi drodzy widzowie, szczerze mówiąc, naprawdę spodziewałem się czegoś innego. Na zdjęciach na GameJolcie widziałem jakieś inne poziomy. Chyba że to był ten sam, tylko pod jakimś ukosem. Dobra, tak więc jedyna sensowna rzecz, którą mogę robić w tej grze, to... O, wow, trafiłem! To, to zmieniać kąt widzenia i, i to jest ciekawe, nie powiem. I, i tak szczerze mówiąc, to chyba tylko tyle. Przy okazji zamontowałem sobie nowe światełko i będę miał wreszcie dobre oświetlenie twarzy, dzięki czemu będę mógł nagrywać. Nawet i w nocy. Na razie to wygląda strasznie mocno, dlatego że kamera ma takie ustawienia na to, żebym nagrywał normalnie, bez tego światła. E, tak o, mniej więcej, o, proszę bardzo. Ale, ale, no dobra, ja robię cokolwiek, żeby to, ten odcinek był ciekawy, ale game over. Jest ciekawe, że tutaj właśnie ten napis tylko i wyłącznie z tej strony istnieje. Ale fajnie, że można sobie zmieniać, kurde. Dobra, to może jest teraz z tej strony, o. Nie widzę. Ja wiem, jak to można zmienić, czekajcie, mam kminę. O, cholercie, ale jestem geniusz. Nie, jeszcze bardziej, ale nie da się już bardziej przechylić. Kurde, bo myślałem, że się da tak fajnie. Od boku. Shit, to powinno być najłatwiejsze. Ale faza. A, sia. Moi drodzy, ta gra na serio nie ma sensu. I nie wiem, jak ktoś chce w nią zagrać, to zagrajcie, ale... Nie polecać mi takich <laughs> gier, kurde! Pamiętajcie, że ja kiedy nagrywam indie wszelkie, to ja w ogóle w nie nie gram, żeby było, żebym był bardziej zaskoczony od was nawet, co nie? Ja jedyne co robię, to czytam pierwszy potłuszczony opis przez twórców, ponieważ oni tam zawsze piszą, o co w tej grze plus minus chodzi. I akurat temu typowi nie zaufałem, że na serio ta gra jest taka bez sensu. Dobra, zrobiłem pięciominutowy odcinek o lataniu sześcianem do... No, do jakiegoś otworu normalnie, do jakiegoś wiaderka. Tu, tu, tu. O, mam najlepszy wynik sześć, nawet nie wiem kiedy tyle wbiłem. Raz. Ale powiem wam szczerze, ta gra jest wymagająca. Jakby ona była na komórkę, to by była spoko. O, dobra. Dobra, dobijamy do pięciu i kończymy odcinek. Jakby ona była na komórkę, to by była serio spoko.
Kurde, ale się wczułem, kurde, dobra, nie pobiję mojego rekordu. Moi drodzy widzowie, sześciominutowy odcinek, chyba najkrótszy, jaki ja w życiu zrobiłem na, na tym kanale. Bez muzyczki teraz może się bardziej skupię. A nie, dalej ten... To bulgotanie jest wkurza... Wkurzające. Może się bardziej skupię. No, nie wiem, szczerze mówiąc, te, ale ja wiem, że wy lubicie takie nieraz poruchane gry, bo Sonic Ball, który był najbardziej poruchaną grą, jaką w życiu grałem, i dalej pewnie będzie, dostał miliony łapek w górę i, i <laughs> się cieszę, że wam się to podobało. Teraz to jest łatwe, kiedy się... Dobra, nie, nic nie jest łatwe. Ja wam życzę miłego dnia i do zobaczenia w następnym odcinku. Nie zapomnijcie o łapce w górę. Trzymajcie się, cześć!